Witajcie moi drodzy, ten film jest dedykowany dla osób, które podróżują kamperem lub jakimś tam busem przerobionym na kampera, gdzie można na dziko zanocować. Zobaczcie, jakie fajne miejsce. Jest to miasto Orikum. Można sobie tutaj fajnie stanąć. Zobaczcie, to jest taki placyk. O, my sobie tutaj stanęliśmy. To jest ulica Paschaliman. W tamtą stronę, jak widzicie, ta długa prosta prowadzi do jednostki wojskowej, gdzie jest takie miejsce archeologiczne. Można wjechać na teren jednostki wojskowej, wykupując bilet, zostawiając żołnierzom paszporty i można sobie zwiedzić. Bardzo fajne miejsce na tak zwany dziki nocleg. Już Wam mówię, jak tu dojechać. Jak wjeżdżacie do Orikum, jedziecie cały czas prosto, przejeżdżacie przez taki błękitny, z błękitnymi barierkami mostek. Za tym mostkiem jedziecie na wprost, między bloki. I tak jedziecie, jak Was droga poprowadzi. Dojeżdżacie do rondka. Na tym rondku skręcacie w prawo. Waszym oczom ukaże się bardzo, bardzo długa, długa prosta. Dojeżdżacie tą prostą do samego końca, aż do tego miejsca. O, i to jest to skrzyżowanie. No i skręcacie tak naprawdę w prawo. O, i później możecie sobie tutaj plażować, siedzieć, wypoczywać. Nikt was nie opierniczy. Woda jest fajna, ciepła. No i przede wszystkim nie jest tutaj za głęboko. Zobaczcie. I taki widok będziecie mieli tutaj. O. Tyle w temacie. Podróżnicy Nu Pagadi, motowyprawy pozdrawiają Was z Orikum. Gorąco i serdecznie. Trzymajcie się. Polecam to miejsce.